Prezentuję, jak automatycznie rozpalić w kominku hybrydowym na pellet i drewno Iwona Pellets w trybie pellet. Tutaj mamy kominek wodny z płaszczem wodnym Louis Aqua Max dwadzieścia kilowatów, który grzeje cały dom o powierzchni dwieście metrów kwadratowych z wykorzystaniem bufora grzewczego. Tutaj na ekranie mamy bufor grzewczy. Bufor ma pojemność pięćset litrów. Jest to bufor kombinowany, woda użytkowa do kąpania i woda do centralnego ogrzewania. W tej chwili w buforze jest czterdzieści jeden stopni, a chcemy mieć sześćdziesiąt pięć stopni. Kominek jest wychłodzony. Wystarczy przycisnąć przycisk start jednorazowo, aby rozpalić w kominku. I to wszystko. Kominek wykonuje w tej chwili automatyczne czyszczenie z popiołu i po wyczyszczeniu automatycznie się rozpali. Po wykonanym czyszczeniu automatycznym kominek zaczyna podawać pellet i załącza elektryczną zapalarkę, która rozpali pellet w ciągu trzech do pięciu minut. Już widzimy, jak zapalarka automatycznie rozpala pellet. Za chwilę pojawi się płomień, o. I jeżeli ten płomień za chwilę urośnie, to zapalarka automatycznie zostanie przez komputer wyłączona. Po około minucie od rozpalenia płomień jest już wyższy, już pellet w palniku się rozpalił, zapalarka już została odłączona automatycznie. Kominek jest w, w stabilizacji rozpalania w tej chwili. I za chwilę płomień będzie jeszcze wyższy. I już mamy kominek całkowicie rozpalony w mocy maksymalnej. Nagrzewa nam bufor wody.